Człowiek myśli, że jak wezwie fachowców, to ma spokój. Ja też tak myślałam do momentu, aż moja podłoga zaczęła przypominać jezioro, a sąsiad z dołu dzwonił, że mu kapie z sufitu. Grzejniki nie grzały, prosta sprawa, trzeba odpowietrzyć. Zadzwoniłam do dwóch specjalistów z polecenia. Przyszli punktualnie, z kluczem francuskim i pewnością siebie jak hydraulicy z reklamy. Pani się nie martwi, 15 minut roboty, powiedział jeden. 15 minut później byłam już o kilka tysięcy biedniejsza. Zaczęło się niewinnie, od syku powietrza, potem buch, strumień wody prosto w ścianę. Fachowiec zaklął, a drugi próbował zatkać dziurę ścierką. To się czasem zdarza, uspokajał. Trzeba tylko chwilkę przytrzymać. Chwilka zamieniła się w potop, woda leciała po ścianie, po kablach, a ja stałam w miejscu z mopem, czując, jak mój spokój topnieje razem z tynkiem. Po chwili dzwonek do drzwi. Sąsiad z dołu wściekły i mokry. Pani chyba basen otworzyła, kapie mi do łóżka. Fachowcy zamiast przeprosić zaczęli tłumaczyć, że instalacja była stara, że to nie ich wina. A ja? Ja już wtedy wiedziałam, że jeśli jeszcze raz ktoś powie mi, pani, to szybka robota, to każę mu podpisać ubezpieczenie na własne życie. Na koniec, gdy zabierali sprzęt, jeden powiedział, dobrze, że nie wybuchło, dobrze, że ja nie wybuchłam, odpowiedziałam zimno. Zalanie, nerwy, tłumaczenia z ubezpieczycielem, a przynajmniej wiem jedno, nie ma szybkich spraw, są tylko szybkie katastrofy.